20 września otworzono w Bogatyni gminny punkt konsultacyjno-informacyjny programu Czyste Powietrze. Na zaproszenie burmistrza Wojciecha Dobrołowicza w otwarciu uczestniczyli prezes Zarządu Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej Maciej Chorowski i prezes Zarządu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu Łukasz Kasztelowicz. Byli także marszałek województwa dolnośląskiego Cezary Przybylski oraz minister klimatu i środowiska Michał Kurtyka.
Dzisiejszy dzień rzeczywiście stoi pod znakiem wspólnej troski o ekologię, o to, aby ograniczać zanieczyszczenie środowiska, ale też o to, abyśmy wspólnie razem łączyli wysiłki ponad granicami na rzecz takich działań, które będą przyczyniały się do polepszenia jakości życia w tym bardzo wyjątkowym miejscu na mapie, bo w miejscu, które łączy trzy granice. Dzisiaj mieliśmy okazję spotkać się dzięki uprzejmości pana burmistrza z całym zespołem z Bogatyni. Mieliśmy okazję rozmawiać o projektach czy to uciepłownienia gminy, czy dzielnicy Trzciniec, czy to o doprowadzeniu wodociągów do Wolanowa, czy też nawet mówiliśmy na ten temat, w jaki sposób te projekty mogłyby stanowić wkład w dobrosąsiedzkie relacje z partnerem czeskim. W zeszłym tygodniu, dodam tutaj, uruchomiliśmy wspólnie z panem marszałkiem Przybylskim, z panem hetmanem Putą, również dedykowany program czystego powietrza skierowany na gminy przygraniczne właśnie w duchu takiej sąsiedzkiej, dobrosąsiedzkiej współpracy z Czechami i z Saksonią.
Prezes Narodowego Funduszu dodał, że zanieczyszczenia nie mają granic, stąd szczególne wsparcie dla gmin przygranicznych.
Procesy fizyczne są transgraniczne. Jednym z takich procesów jest dyfuzja, czyli swobodne mieszanie się gazów. I nawiązując do uruchomionego dzisiaj punktu informacyjnego dotyczącego czystego powietrza, my chcielibyśmy, aby tej dyfuzji towarzyszyły coraz mniejsze ilości zanieczyszczeń, ale coraz większe z kolei ilości pewnych pomysłów, idei, które przekraczają granice zupełnie swobodnie. Stąd też w wymiarze praktycznym my objęliśmy zarówno Dolny Śląsk, ale w szczególności gminy przygraniczne, o czym już wspomniał pan minister, pewnym specjalnym Pilotażem, specjalną kuratelą, tak aby rzeczywiście tutaj działania na rzecz czystego powietrza były szczególnie widoczne i ta ich transgraniczność, aby się szczególnie uwidoczniła. No i ufamy, że to myślenie, że granica powinna być łatwo przekraczana, spowoduje, że fundusz będzie miał również okazję wpisać się w cały szereg działań, o których dzisiaj rozmawialiśmy, zarówno po stronie czeskiej, jak i polskiej, a które będą miały charakter, żeby nie tylko powietrze, ale również dorobek tego regionu, dorobek Łużyc, pewna spuścizna kulturalna była postrzegana łącznie, była łącznie chroniona i to przy dużym udziale właśnie Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, przy współpracy z Funduszem Wojewódzkim, który będąc bliżej państwa jest znacznie bardziej efektywny zgodnie z zasadą pomocniczości, jeżeli chodzi o docieranie do już bardzo zindywidualizowanych beneficjentów.
Czyste powietrze to ogólnopolski program, którego celem jest walka ze smogiem, a skierowany jest do właścicieli i współwłaścicieli domów jednorodzinnych lub wydzielonych w budynkach jednorodzinnych lokali mieszkalnych z wyodrębnioną księgą wieczystą. W punkcie można skorzystać z bezpłatnej pomocy w przygotowaniu wniosku o dofinansowanie na wymianę źródła ciepła i termomodernizację domu.
Już prawie 90% samorządów na terenie województwa dolnośląskiego przystąpiło i podpisało stosowne porozumienia z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska. Pragnę przypomnieć, że dzięki właśnie takiemu zbliżeniu tego programu do ludzi poprzez właśnie otwieranie tego typu punktów konsultacyjnych, my zauważamy znaczący wzrost zainteresowania programem. Można powiedzieć, że od czasu, kiedy otworzyliśmy te zachęty finansowe dla samorządów, ponieważ bardzo często otwarcie takiego punktu konsultacyjnego wiąże się z konkretnymi kosztami finansowymi, wyzwaniami organizacyjnymi. Od tego czasu widać, zainteresowanie programem znacznie rośnie. Ja nawet mogę powiedzieć, że w ostatnim czasie widzimy znaczny przyrost, dwu-, trzykrotnie więcej wniosków rozpoznajemy jako Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i myślę, że tego typu działania dają taką nadzieję do tego, że jesteśmy przekonani, że w tym okresie programowania, czyli w okresie dziesięcioletnim, uda nam się zrealizować ten cel właśnie związany z tym, żebyśmy mogli, że za 10 lat będziemy mogli powiedzieć, że dokonaliśmy tego, powiedzmy, skoku, przełomu cywilizacyjnego i że zjawisko smogu za 10 lat to już będzie zjawisko w dużej mierze historyczne.
Chciałbym serdecznie podziękować za to, że przy obecności tak zacnych gości mogliśmy dzisiaj otworzyć w Bogatyni gminny punkt informacyjno-konsultacyjny programu Czyste Powietrze. Również chciałbym podziękować za ten specjalny program pilotażowy dedykowany terenom przygranicznym. Nie tylko Czesi, nie tylko Niemcy, Polacy też chcą oddychać czystym powietrzem, a wierzę, że ten punkt, ten program przyczyni się, że wysokoemisyjne źródła ciepła zostaną zastąpione tymi niskoemisyjnymi przez wszystkich mieszkańców miasta i gminy Bogatynia. I korzystając z obecności mediów już teraz zachęcam i zapraszam wszystkich mieszkańców miasta i gminy Bogatynia do korzystania, do odwiedzania tego punktu.
Punkt mieści się w siedzibie Bogatyńskiej Biblioteki w pokoju numer 15 i czynny jest w godzinach pracy urzędu. To było jedno z najważniejszych wydarzeń w tym roku szkolnym w gminie. Obchody 60-lecia istnienia szkoły numer 4. Było zabawnie, wzruszająco i artystycznie. W Bogatyńskim Ośrodku Kultury odbyła się gala, na którą zaproszono przyjaciół, absolwentów i byłych pracowników szkoły. Wszystkich przywitał nieśmiertelny hit.
60 lat minęło jak jeden dzień. To dużo czasu w szkole, ty powiesz.
Słowo wstępu wygłosiła dyrektor szkoły Jolanta Medycka.
Na przestrzeni tych 60 lat szkoła posiadała dwóch patronów. W roku 68 uroczyście nadano jej imię Gustawa Morcinka. Reforma oświaty spowodowała jednak, że rozpoczął się proces przekształcania szkoły w gimnazjum, który zakończył się w roku 99. Publiczne Gimnazjum nr 1 przybrało wówczas imię wielkiego astronoma Mikołaja Kopernika i choć w roku 2017 znów przyszło nam się przyzwyczajać do nowej rzeczywistości, gdyż uchwałą Rady Gminy szkoła stała się na powrót szkołą podstawową, to nikt nie miał wątpliwości, że patrona z pewnością zmieniać nie będziemy.
Całość odbyła się pod patronatem burmistrza Bogatyni, którego w tym dniu reprezentowała jego zastępczyni Aleksandra Ratajczak.
Wszystkim uczniom życzę, by pobyt w murach tej szkoły był zawsze wspaniałą przygodą. By nie tylko zdobywali tu wiedzę i umiejętności, ale także odkryli swoje uzdolnienia, znaleźli zrozumienie i przyjaciół. By pod skrzydłami tak wybitnego patrona, jakim jest Mikołaj Kopernik, sięgali gwiazd i spełniali marzenia. Całej społeczności szkolnej życzę kolejnych wspaniałych osiągnięć oraz wszelkiej pomyślności.
Cała akademia bogata była w program artystyczny. Uczniowie śpiewali, recytowali i grali na skrzypcach i pianinie. Były kwiaty, podziękowania i mnóstwo słów wsparcia. Były także wspomnienia.
Byłem zatrudniony w szkole podstawowej nr 4 imienia Gustawa Morcinka, później w gimnazjum nr 1, a teraz znowu w szkole podstawowej nr 4 imienia Mikołaja Kopernika. Przeżyłem paru dyrektorów, których bardzo serdecznie pozdrawiam, wszystkich bardzo miło wspominam. Oczywiście wiele, wiele również wychowanków, uczniów, których teraz absolwentów, których spotykam. Czasami człowiek ma problem z odtworzeniem w pamięci, który to był rocznik, która to była klasa, ale no, są takie spotkania bardzo miłe i sympatyczne. Także no ja lubię swoją pracę nauczyciela wychowania fizycznego, także pobyt w szkole numer 4 wspominam bardzo, bardzo miło i mam jeszcze nadzieję, że jeszcze parę lat przede mną.
Wracając do przeszłości, może nie porównując, to pamiętam te czasy, ponieważ zawsze byłam odpowiedzialna za organizację pracy szkoły, za układanie planu, to nie dzisiaj komputerowo, to był ołówek <laughs> i rozkładany stół. Jak ja układałam plan przy 16 salach lekcyjnych na 42 oddziały, to proszę sobie wyobrazić, ile też uczniów wówczas było. Ja chyba się nie mylę, ale około 1400. Pracowaliśmy taki okres, ja nie powiem, który rok, ale to przed oddaniem trójki, od wpół do ósmej do 18. Także tu mówimy, o, ja nie wiem, nawet o trójzmianowości, a nie tylko dwuzmianowości. Klasy były liczne, po 30 parę uczniów.
Wanda Trojanowska jest jedną z nielicznych osób, które ze szkołą związane są tak wiele lat. Dziś jako prezes Stowarzyszenia IZIS deklarowała pomoc finansową szkole oraz wspólne projekty.
Realizując projekty, możemy jakoś wspierać finansowo szkołę. Ja jestem pod miłym wrażeniem w tym roku, bo na 4 złożone projekty otrzymaliśmy z Urzędu Marszałkowskiego na rok, bo jest rok Różewicza na projekt. I z kolei w tej chwili Fundacja Orlen też nam dostaliśmy dofinansowanie. No, czekamy na jeszcze jedno projekt z generacji, także będziemy, no, rozgrzewamy nasze serca, podziękowano nam tylko, <laughs> więc na 4 projekty, na razie dostaliśmy na 2. Także i tam są ujęta jest współpraca międzypokoleniowa, więc na pewno nigdy o szkole numer 4 nie zapomnimy. Tym bardziej wspomagamy ją również z 1%, bo od 2 lat jesteśmy organizacją pożytku publicznego. Także no, szkoła jest dla nas po prostu taką najbliższą, szkoła numer 4 jest najbliższą naszemu sercu.
W uroczystości w formie zdalnej pojawili się też byli uczniowie szkoły. Nagrali ciepłe pozdrowienia z najróżniejszych zakątków świata.